A my już teraz zaczynamy naszą eksplorację. Zobaczę, czy moja kamerka nie wadzi tam. Wadzi. Damy kamerkę do góry. E, nie tak. E, tutaj. Teraz nie powinno wadzić, ponieważ tutaj jest... O. No. Teraz powinno być ok. Chyba widać, co? Mm. Pięknie. Dobra. To co? Zaczynamy. Eee, jeżeli ktoś nie widział, chyba nie ma takich osób, bo tutaj mnie mało teraz osób ogląda. Czekajcie, wyciszę najwyżej w systemach Windowsa. To jest to gra Faster Than Light, czyli szybciej niż światło. Jest bardzo prosta do ogarnięcia. Teraz jest, teraz jest wyciszone. Powiedzcie, jak jest teraz e, poprawa, czy, czy pogorszenie. Musimy po prostu sobie latać po tej galaktyce. Spoczko, tak jest spoczko. I właśnie możemy trafić na takich intruzów. Naparzamy! Czego? O kurde, my jesteśmy tacy nieprzygotowani, jakie nuby! Do, do sejfu. Ach. On dostaje z blazerka. Jeszcze blazerka sobie strzelimy im. Mm. Tutaj zaraz będzie, tutaj będzie zaraz la lameriada. Dostał. I teraz powinien być piękny atak. Eee, czy coś się... Tak, ale patrzcie, gdzie my jesteśmy. Jakiś w ogóle... A, nie widać, nie widać statku, czekajcie. Mm, nie widzicie statku mojego. Kurde, jak to ustawić tutaj? Chyba tak ustawimy, co? Tak ustawimy, będzie spoczko. <laughs> Spoczko. Dobra. Jest. Pierwszy poszedł. Dobra, pierwszy poszedł. Tutaj jest naprawa pełną parą. A, co tu jakieś jeszcze? Patrzcie, atakują jeszcze mnie. Danger, co to jest? You're in asteroid. Uciekamy stąd. Mamy dwadzieścia jeden zajebistych kawałeczków naszego ścierwa. I teraz co? Musimy sobie... Nie, nie skaczymy. Pójdziemy do shopu, co, Rizor? A tymczasem sobie skoczymy teraz. E, tutaj w sumie nic nie ma ciekawego. Nie mogę tutaj skoczyć, nie mogę. Tutaj sobie przeskoczymy. Spokój, cisza. Dobra. I co teraz? E, Okej, danger, wydupiamy stąd.
Czy będzie akcja? Czy będzie akcja? Będzie akcja. Czy jesteśmy przygotowani? Nie, nie jesteśmy przygotowani, ponieważ musimy sobie ustawić... Jezus Maria, tutaj jest... Nie mamy tego. Kurde, droid tam. Jak ja go mam ukurwić? Pali się silnik! Uciekaj! Wydupiaj. Tu, shield. Pali się. Naparzaj! Uciekaj! Otworzymy! Uciekaj! Damy radę. Pali się. A gdzie jest mój Alexis? Ugaś to, Alexis. Nie może tak się skończyć. Zamykamy drzwi. Mm, no fucking shit. Silnik. Jezus, Alexis spadła. Otwierać drzwi. I chuj. Tyle wygrać. Ale my jesteśmy w hangarze. Próbujemy jeszcze raz? Ja jeszcze raz spróbuję. Będzie ta Tori. Mi się zdaje, że przez to, że nie mieliśmy Tori, co, Rizor? Nie wiem, czy czat się zaciął. Zrobimy Tori i zrobimy jeszcze tak. Mm. <laughs> To wszystko mi podawał Rizor, ja nie znam żadnych z tych nazwisk. Ja nie wiem, kto to do cholery jest. O, asa. Dobra. To co, ruszamy? Ruszamy w podróż pełną niebezpieczeństwa e, i pięknych akcji. Dobra, złomik, nie ma sprawy. E, pierw sobie tutaj... O kurwa! Spacja. Ty idziesz tu, a tu jest aktywna pauza, okej. A ty idziesz tu. Przemieszczać się już. Aktywujemy Razor. Od razu, od razu dostaliśmy w silnik, także lipa. Ale Lipton możemy im zrobić tutaj. Jebani.
Co ja zrobiłem? Czekajcie, jest jakaś lipa po prostu totalna. Zniknął. Zajebiście, a mnie zostawił z tym. Uciekaj. Co teraz? Ja mam mało H P. Tu jest gorąco. No zajebiście, ale jak zamkniemy? Nie mogę zamknąć. Nie, tego nie przejdę. Ja w ogóle... Patrzcie, mi się cały statek płonie. Coś tam padło. Naprawiaj to. Tlen. A jak pilot... Ona przejdzie tam? A. Co my robimy źle? Czekajcie chwilkę. Czekajcie sekund pięć. Ja się zaraz dowiem, o co tutaj kaman. No chyba czat mi się zawiesił, ponieważ nic mi w ogóle tutaj nie wyświetla. Eee... Czekajcie moment. Dobra, powinno być ok. Eee, ale nasz statek jeszcze przetrwał tutaj, chociaż od razu możemy zginąć. Tu można przejść. Fuck, uciekaj tutaj. Jeszcze. Pilot, engine. Czy udamy ugasić? No nie. Nie, nie przeżyję. Nie przeżyłem. A, czekajcie, fuck. E, czat nie działa, czat nie działa. Tyle wygrać, to jest po prostu masakra jakaś. Dobra, ostatni, ostatni live. Jeżeli ktoś tu jeszcze ogląda, ale co ja gadam, ostatni live. E, ostatni restart. Tu statek nasz pada, także nie ma problemu. E, ship, undo, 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 brothers, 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 accept. Jak mogę jeszcze raz rozpocząć grę? Czy ktoś wie? Mogę ją rozpocząć poprzez ponowne włączenie. E, I to mi właśnie zapewniło teraz.
Tak, pięćset siedemdziesiąt ogląda. <laughs> Oczywiście. pięćset siedemdziesiąt złomik to jest obejrzeń całego tego, wiesz? <laughs> Całego kanału. Ty nubie, ty. Mm. Teraz mam ile osób? Chyba trzy osoby oglądają. <sighs> No, to nie jest tak, że pięćset siedemdziesiąt ogląda, słuchaj, to nie jest tak. Lecimy. Nie będziemy już nic zmieniać. Będziemy tylko do przodu pruli. E, wydupiamy stąd, ponieważ tu jest jakaś mgła, a ja się boję tego. I czy trafiliśmy na wroga? Trafiliśmy na wroga, który... E, będziemy atakować go. Ja sobie zrobię pauzę. Od razu daję na shield. Mm, ciebie daję taczu na armory i zapierdalamy. Ciebie ja nie chcę tutaj. Ładujemy bombę. A, on jest niewidzialny, to, to zajebiście. Czy... Jest. Pojawił się, pojawił się! Nie mam, nie mam O dwa. Zadupiaj tu. Co ty zrobił? Na cztery sekundy mnie urwał. trzy sekundy urwane mam. Trzy, co jest? Co jest? Czemu mam ciągle ten... Hej! Zablokowane. Mam już. Idź tu, naprawiaj to. Ciebie tutaj, naprawiaj. Tak jest, dostał. Ja też dostałem. Fuck! Jest, jest atak, jest teraz. A mógł chłop jeździć. Tak jest. Atakujemy, atakujemy. Pokaż się. Tak jest. I tu. Czy to się uda? Jest, udało się. Zajebiście, naprawdę. E, otłukują go. Dobra, zrobimy sobie szybko naprawy. Czy dwie osoby to naprawią? Nie, dwie osoby tego nie naprawią, ale damy sobie od razu w te miejsce i shielda damy. Lasery mam, muszę tutaj odznaczyć, ponieważ nie będę miał punktów akcji i ruszamy się, ale nie będzie rusz-, rusza-, ruszać się daleko, bo znowu nas ktoś zaatakuje. Nie, będziemy z nimi walczyć? Będziemy. Aktywna pauza. Akceptujemy. Mm, dajemy na to. Dajemy na... E, damy im na, na tlen. I lecimy. Lecimy? Let's go.
Mm. Nie ma jeszcze ataku. On wykona pierwszy atak, czy ja? Jest, strzelił. Poszło w osłonę. Drugie nam dostało. Do, dostał, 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 dostał. Ja myślę, że te dwa ataki powinny wystarczyć, aby go po prostu rozwalić. Chociaż on ma jeszcze tutaj dosyć H P. Nasza bomba dostała... Kurde, nie trafiliśmy jedną bombą. Tą bombą trafimy im tutaj w, w pilota. Pilot zapierdzielaj tutaj leczyć to. Czy jeszcze jeden atak zdramy tutaj, ponieważ oni naprawiają, cholery jedne. No nie, naprawili. Mają jest ostatni, ostatni strzał, ostatni strzał. Dawaj, ładuj. Tak jest, zajebiście. O to chodziło właśnie. Dostaliśmy bardzo dużo, słuchajcie, mamy pięćdziesiąt. E, mamy pięćdziesiąt złomu. A propos złomika. <laughs> Mamy pięćdziesiąt złomu, co powoduje, że teraz będziemy mogli się udać. E, w dalszym ciągu czat nie działa, tak, wiem. Sklep. Sklep jest gdzie indziej. Czy ja będę upgrade'ował? Nie mogę w dalszym ciągu wykupić dodatkowej załogi. Silniki. Broń chyba upgrade'niemy, co? Hmm, chyba, że... By, jeżeli wykupimy silnik, mm, będziemy mogli większą, większą ilość razy unikać. Ale w przypadku, gdy uruchomimy sobie... Ha, to też jest ciekawe. Dobra. More System Power, ale to jest niepotrzebne aż tak bardzo, ponieważ my mamy już System Power trzy. Zostawiamy. Ryzykujemy i zostawiamy. Lecimy. Tak? Lecimy. Będziemy się przemieszczać. Dobra, idę tutaj. Pierdolę. Najwyżej zginiemy. O, Jesus. Czekajcie, przeczytamy, co tu pisze. <sighs> Dobra. Będziemy walczyć z nimi. Co? Poddali się! Zajebiście. Ha. Zajebiście, poddali się, kurde. Na, ry-, na, na ryzyko idziemy jeszcze następno. O, no. Atakujemy, czy on jest mocny? Neutral. Rebel Rigger. Atak. Fuck. On ma jakieś ścierwo, które lata. Słuchajcie, jak to zrobić teraz? Czy to jest to? To jest to, na pewno. Pełna para w to. I laser. Laser w to też. Lecimy.
Dawaj, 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 dawaj. Fuck. Tak, jest, widzieliście? Dostała picza w robocika i robocik teraz jest... Jest! Nie. Co on chce? On chce się poddać. Nie. Nie ma opcji takiej. Leć. Leć, mała, leć. Zajebista załoga. Yeah. Udało się, słuchajcie, zajebiście, naprawdę. Uff. Ja chcę, żeby był sklep. Będzie sklep? Fuck. osiemdziesiąt mamy już. Aha, tu jest wyposażenie, ale... Może update'niemy sobie, co? Mm. Kurwa, ja nie wiem w co, ja mi trochę szkoda wydać tego. Sensory, piloting. Dobra, ryzykujemy jeszcze, co? Zaryzykujemy. Ej, my dalej lecimy z tym ciulstwem obok. O nie. Ale to nie będzie Rebel Fighter, okej, okej, okej. Pauza. I teraz tak. To ładujemy, ładujemy. Yy, walimy w działo. Walimy w działo raz. I drugie walimy w działo dwa. Zaczynamy. Naparzaj, naparzaj. Ładujemy. Jeżeli czekamy, słuchajcie. Ład... Fuck! W tlen. I tutaj. Naprawiaj to, cholero. Od... Mamy mało H P, ale damy radę. Nie mamy tej bomby, nie mamy tej bomby. Co jeszcze możemy zaatakować? Oni mają jeszcze... Fuck, oni będą atakować tutaj. Nie mamy już tych bomb. Ale żeśmy się wybrali naprawdę. Jeszcze jeden H P mają. Zaatakujemy im jeszcze raz w te bomby, ponieważ mają ostatni atak i teraz się uda czy nie? On już aktywował osłonę. Czy pójdzie w osłonę? Jest! Zajebiście. dziewięćdziesiąt pięć mamy. Słuchajcie, co to jest? To są drone party. To są dronki. I patrzcie, tylko mamy jedną amunicję, jedną, jedną bombę. Musimy mieć sklep. Jest store! Nie wierzę.
Dobra, napiję się herbaty, słuchajcie, i lecimy. Kupujemy coś. Kurde, Rizor. Gdybyś mi tu podpowiedział, co by tu kupić. Mamy o dziewięćdziesiąt pięć. Możemy sprzedać, ale to się nie opłaca. Mamy na razie takie... Mm. Na pewno kupimy sobie tak, więc możemy... Aha, jest! Możemy kupić załogę, słuchajcie. Yy, kto to jest Zoltan? <laughs> Czy to jest ten kolega od Wązia? Chyba nie. Mm, maximum health is reduced. Ten on ma specjalne właściwości, słuchajcie. Engineer. Ja bym jednak w tą dronkę poszedł, co? Yy, a tutaj co możemy? Fix... A, możemy naprawić cały statek, ponieważ mamy H P, już połowę H P. Kurde, no i teraz to jest ciężki wybór. No tak, Zoltan to jest... No, z, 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 mi się z kim innym pomyliło. Dobra, może wykupimy załogę. Może kupimy tego Zoltana. Naprawimy cały statek. Kurde, i nie mamy bomby, tak? What? No to teraz jest lipa. Ale żeśmy się załatwili. Musiałbym coś sprzedać. Yy, required power one. Sprzedałbym to działko główne. Sprzedamy to działko, co? Artemisa. A gdzie to się sprzedaje? O, sprzedałem. Dobra, musimy kupić te. Kurde, bo byśmy teraz fajnie zginęli. Jump. To co, lecimy? Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Zyskaliśmy, dobra, exploring się. A, i mamy tego gościa, patrzcie, siedemdziesiąt H P ma, gdy normalny ma stówę, ale co on, co on jest, jaka specjalizacja? Kim ty jesteś? Damy go może tutaj, będzie lepiej ładował, co? A jednego możemy dać na przykład na silnik. Mm, exit jeszcze nie, jeszcze poeksplorujemy sobie. Czatu nie widzę w dalszym ciągu, także jest lipa trochę. Eee...
Dobra, zyskaliśmy. Yy, I możemy jeszcze distress. Nie, pójdziemy jeszcze w górę. Fuck. Będziemy atakować. Zatrzymaliśmy. Heavy laser, boost laser, boost lasera. Co to jest? Akceptujemy. Ja cię dupczę. Co jest, co jest, co jest? Otwieraj drzwi. Pomóż mu. <laughs> Kurde, ale jest power, jest power, nie? Weapon! Dostaliśmy Pegasusa! Zajebiście, dostaliśmy Pegasus. Co to jest? <sighs> Zamykamy. Dronko, uciekaj tutaj. I w ship... Czekajcie, czekajcie. Dobra, skoczymy jeszcze sobie może do góry.